No i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, jak widzicie, zrobimy sobie opening dwudziestej siódmej serii minifigurek LEGO. No jest to chyba najbardziej spóźniony opening tej serii na tym polskim LegoTubie, ale jak pewnie wiecie, no ja zwykle nie nagrywam aż tak szybko jakichś, nie wiem, nowości, jeżeli już sobie je kupię. No i na pewno wiecie, że ja ym, z tej serii polowałem tylko i wyłącznie na tych wilków, tych wiecie, wolfpacków. I generalnie problem z tymi figurkami był taki, że nie mogłem ich nigdzie znaleźć. Jak wyszła ta taka powiedzmy promka w Biedronce, że tam były po dwanaście złotych za sztukę, no to ja po prostu pojechałem do wszystkich praktycznie Biedronek w Lublinie i nie mogłem znaleźć ani jednej figurki, rozumiecie to? Pojechałem do każdej Biedronki, jaka była po prostu w zasięgu mojego wzroku na mapie i nie było żadnej figurki, wszystkie były po prostu przebrane. A jeszcze jak widziałem to takie posty na jakichś tam grupach facebookowych, że w Lublinie jakiś chłop pisze, że kupił trzydzieści sztuk, no po prostu krew mnie zalewała. <laughs> Ale no niespodziewanie udało się kupić kilkanaście takich sztuk w Lidlu, bo też właśnie niespodziewanie pojawiły się te figurki w Lidlu, ani nie było żadnej promocji, jak na przykład właśnie w przypadku Biedronki, która się już chyba parę tygodni wcześniej reklamowała, że tam chyba na ten dzień Lego w Biedronce pojawią się te figurki. Natomiast jeżeli chodzi o Lidl, to nie było praktycznie żadnej reklamy, żadnych jakichś takich, nie wiem, zdjęć czy coś, przynajmniej ja się z tym spotkałem. I właśnie dlatego niespodziewanie trafiły się te figurki w Lidlu. No i na szczęście udało mi się kupić powiedzmy tam kilka tych sztuk, kilka sobie już powiedzmy odłożyłem na sprzedaż. No co? No nie oceniaj mnie. Wiem, że mówiłem, że Janusze biznesu tylko, biznesu tylko te figurki kupują i sprzedają, że to jest iks de. No nie oceniaj mnie, no kupiłem, sprzedam, przestań. Ja jestem hipokrytą, ty tylko krowa nie zmienia zdania, tak? Odczep się. No, dlatego dzisiaj sobie otworzymy te figurki, zobaczymy, czy te wszystkie skanery okazały się niewadliwe i że w każdej tej figurce powiedzmy będzie przynajmniej ten Wolfpack. I też tam jest kilka figurek na końcu, które już sobie wcześniej kupiłem, co już mogliście na przykład widzieć w przypadku mojej bitwy o Geonosis, gdzie tam był na przykład ten kotek świetny z tych minifigurek. No i też na przykład w mojej budowie Ryloth pojawiały się te papugi kakadu, więc niektóre figurki na pewno już na moim kanale widzieliście, jeżeli oglądacie te filmy na bieżąco. Także obej- obejrzymy sobie teraz i otworzymy te figurki i troszeczkę Wam o nich opowiem i też na końcu Wam pokażę, co z tych takich figurek można fajnego też stworzyć. Oczywiście na wstępie zachęcam Was do zostawienia subskrypcji oraz łapkę w górę. Jeżeli ktoś chce, no to zachęcam do zostania wspierającym, bo chciałbym, żeby pojawiały się na moim kanale jakieś tam materiały, materiały tylko i wyłącznie dla tych osób, które zechciały mi dać te pięć złotych powiedzmy, a myślę, że to byłby fajny taki dział właśnie na moim kanale i też w ogóle zastanawiam się nad powrotem do live'ów na tym YouTubie, bo jak pamiętacie na TikToku Te moje live'y były powiedzmy dość często, więc myślę, że na YouTubie mógłbym wrócić sobie spokojnie do takiego właśnie live'u, przynajmniej może jednego w tygodniu, po jakąś, nie wiem, godzinkę, może dwie, gdzie albo bym coś rozbierał, albo bym coś budował, więc no nie wiem, to już zależy tak naprawdę od Was, co byście chcieli na tych moich live'ach widzieć, także dajcie znać w komentarzach odnośnie tego pomysłu powrotu do moich live'ów. Generalnie jeżeli chodzi na przykład o sprzedaż takich już otwartych figurek, to ja raczej uznaję, że nie ma sensu trzymać tych pudełek, wiecie, nieotwartych, no bo tak naprawdę jeżeli taką bym figurkę na Allegro wystawił, ktoś by mi ją kupił, potem by mi napisał: e, mordo, ja kupiłem od ciebie tę figurkę, a w środku był twój stary zamiast wilka, nie? Oddawaj kasę. I tak naprawdę nie mógłbym się kłócić z taką osobą na Allegro, przez, przez Allegro, tak? No bo wiecie, no sprzedaję produkt, który jest powiedzmy tą niespodzianką, tak? Jest tym troszeczkę hazardem, więc tak naprawdę nie wiadomo, czy w tym, w tej figurce, w tym pudełku naprawdę jest ta figurka. Więc no, ja raczej nie będę sobie tych figurek powiedzmy trzymał w opakowaniu, tylko jeżeli będę sprzedawać, no to oczywiście jako samą figurkę, żeby każdy mógł widzieć, co jest dokładnie w środku. No jak widzicie, w pierwszej figurce jest właśnie ten Wolfpack. Ja generalnie nie jestem jakimś fanem tych figurek, jeżeli chodzi powiedzmy o nostalgię tych właśnie czerwonych, czy też no, tych srebrnych wilków na takiej czarnej tarczy z takim czerwonym powiedzmy obramowaniem tej tarczy. No generalnie nie kupuję ich właśnie po to, też nie zamierzam żadnej armii z tych figurek, szczerze mówiąc, robić. Więc tak naprawdę ja jak zobaczyłem tę figurkę, że on coś takiego wyjdzie, to interesowały mnie tylko i wyłącznie te piękne modele tych szarych wilków. No bo jak pewnie wiecie, ja jestem mega fanem gry o Tron, większość mojego kontentu to jest gra o Tron, a takie wilki to są po prostu idealne wilkory właśnie z tej gry o Tron. No i tak naprawdę już takiego jednego wilka miałem, bo też udało mi się jakoś tam wcześniej też powiedzmy kupić. I ten model jest naprawdę przepiękny. W ogóle zastanawiam się, czy jest jakaś możliwość przemalowania tych figurek na jakiś inny kolor, no bo nie ukrywam, że chciałbym też z tego wilka zrobić na przykład Ghosta Jona Snowa, czyli on by był cały biały, no i miałby czerwone oczka, więc tutaj mam trochę pytanie do Was, jeżeli się zajmujecie jakimś malowaniem figurek i tak dalej, to dajcie znać, czym można by taką figurkę pomalować, żeby oczywiście jej nie zniszczyć jakoś tam powiedzmy, wiecie, żeby ten plastik się nie zeżarł czy coś, żeby po prostu ją na ładny biały kolor na przykład pokolorować. Bo taka figurka Ghosta by mi się przydała. Ale wracając do samej figurki, no jak widzicie mamy piękne naprawdę nadruki, no bo nie dość, że mamy nóżki na pół przecięte, to mamy jakiś tam powiedzmy kolczugę albo kawałek jakiś zbroi nadrukowany i też mamy rączki na pół, gdzie też właśnie tak bliżej powiedzmy dłoni mamy nadruk takiej kolczugi, więc to są naprawdę fajne elementy, takie powiedzmy yy, niezwykłe, bo można ich użyć do naprawdę wielu fajnych figurek z tematyki Castle, czy właśnie jakiejś fantasy. Z tyłu mamy też dość fajny torsik, no bo na szczęście nie ma żadnego nadruku powiedzmy tego wilka, tak, tego herbu. Więc jeżeli sobie odwrócimy ten torsik, no to z tyłu mamy naprawdę fajny torsik pod jakieś figurki No też można powiedzieć takich, nie wiem, rabusi, jakichś bandytów, no bo generalnie ta figurka tego właśnie Wolfpacka, no to o ile pamiętam w tych takich pierwszych zestawach Castle, no to to byli właśnie tacy rabusie, chociaż wtedy też jeszcze było Lego System, a nie Lego Castle, ale no pamiętam właśnie, że oprócz takich zielonych figurek, tych takich leśnych ludzi, jakichś tam rycerzy, no to też był właśnie, była ta frakcja tych rabusi, że tak powiem. No i taka figurka generalnie ma też dołączony oczywiście miecz z tych takich nowszych, no dość fajny model, aczkolwiek ja uważam, że one są troszeczkę za długie, za wielkie. No i mamy też taką ładną tarczę, gdzie też mamy właśnie tego wilka identycznego, jak w przypadku tego nadruku na torsie, więc całkiem spoko. No ja generalnie nie wiem, czy użyję do czegoś jeszcze tych hełmów, hełmów, tych tarczy tak naprawdę, ale to się okaże. Generalnie w zestawie też jest oczywiście pelerynka i tu się miło zaskoczyłem, bo ta pelerynka w dotyku jest taka, że od tej takiej powiedzmy wewnętrznej strony to jest taka zwykła pelerynka, którą możecie na przykład, nie wiem, mieć w przypadku figurki Palpatina, czyli jest to taki zwykły materiał, ale z tyłu jest on taki zamszowy i jest to naprawdę fajnie zrobione właśnie, bo dzięki temu tutaj mamy taką po prostu zwykłą peleryneczkę, a tu mamy taki fajny, ten taki zamszowy materiał, który nieco tą pelerynkę pogrubia. I też wzór tej pelerynki, takie właśnie wycięcia, jakieś takie, no jakieś takie właśnie nierówności, naprawdę fajnie w tej pelerynce robią robotę. I ja generalnie z takiej jednej figurki już stworzyłem powiedzmy jedną postać, którą mogliście na pewno widzieć na moim Instagramie, a jest to oczywiście Geralt z Rivii, gdzie dając mu właśnie te nóżki od tego Wolfpacka, dając mu tę pelerynkę oraz kaptur, stworzyłem właśnie takiego Wiedźmina w takiej właśnie pelerynie, który naprawdę dość fajnie wygląda. Oczywiście z tyłu mamy miecz, włożony tak jak Wam pokazywałem na jakimś tam kiedyś filmie, że jeżeli pod odpowiednim kątem i siłą wciśniecie miecz w ten taki element na te katany z Ninjago, to taki zwykły legowy miecz Wam tutaj spokojnie wejdzie. I dzięki temu mam taką fajną figurkę Geralta, powiedzmy jakiejś może zbroi niedźwiedzia, bo ja bardzo lubię te zbroje niedźwiedzia, gdzie mamy właśnie jakąś taką powiedzmy nieco bardziej opancerzoną kamizelkę, czy no po prostu zwykłą zbroję na torsie. Mamy przeciągnięcie jej powiedzmy na te właśnie nóżki. No i po bokach też użyłem tych takich czarnych rączek z paskami od tej takiej czarownicy z tej serii figurek D and D. I taka figurka mojego Geralta naprawdę fajnie wygląda. No jestem mega z niej zadowolony. Już na moim Instagramie były zdjęcia, więc jeżeli mnie tam obserwujecie, a Was zachęcam, no to taką figurkę mogliście widzieć. Więc na pewno właśnie takie nóżki od takiej jednej figurki posłużą mi właśnie do takiego Geralta. A co się stanie z resztą tego torsika? No tak naprawdę nie wiem. Być może posłużą mi te torsiki do jakichś figurek z Gry o Tron na ten czas, póki nie będę ich jeszcze sprzedawać, ale to się na razie okaże. No i otwórzmy sobie kolejną figurkę. Mam nadzieję, że też tak testowo to nadal będzie ten Wolfpack, no bo ja sobie to skanowałem i powiedzmy, że niby pokazywało to tam, że wszystko jest git, ale no przekonajmy się jeszcze jednym takim testem. No jest. Na szczęście okazało się, że te skanery działają. Tak jak wspomniałem, te pudełka raczej nie są mi potrzebne, więc jak widzicie, no nie otwieram ich z jakąś powiedzmy gracją. No i mamy kolejną tą figurkę tego Wolfpacka. Ja mam tutaj, powiedzmy już sobie szczerze, jedenaście tych figurek Wolfpacków. Jeżeli te wszystkie skanery się okazały, powiedzmy, poprawne, jeżeli nie było żadnego błędu, no to w swojej kolekcji mam jedenaście takich właśnie figurek, więc całkiem spoko, no bo tak jak wspomniałem, no mamy te właśnie elementy, które posłużą mi do wielu fajnych figurek, mam nadzieję, jeżeli chodzi mi właśnie o te rączki i nóżki. Pelerynka też jest całkiem spoko, kaptur zawsze się do czegoś przyda, no i oczywiście miecz. No i jest kolejny wilk, więc tak naprawdę potrzebowałbym tylko i wyłącznie pięciu takich wilków w różnych jakichś kolorach, żeby sobie stworzyć całą watachę wilkorów z gry o Tron. Także jeszcze raz <laughs> zachęcam Was do, jeżeli zajmujecie się jakimś malowaniem tych figurek, no to dajcie znać, czy macie jakiś sposób, żeby te figurki pomalować. No ja sobie teraz chyba otworzę resztę tych figurek, albo może jeszcze Wam pokażę inne figurki, no bo tak jak wspomniałem, no z tyłu są poprzednio te figureczki i tak naprawdę wsadzałem je po prostu szybko do opakowania, tak, no bo już sobie dawno je otworzyłem, więc raczej nie było sensu tutaj udawać, że wiecie, że są nieotwarte, jak niektórzy <laughs> Lego tuberzy. No i generalnie jedną z fajniejszych figurek na pewno był ten chłopek, ale nie tyle co on mnie interesował, co interesował mnie ten kot. Mam tutaj pięknego kotka białego, takiego wiecie, puszastego, pusz, pusz, puszystego. I on naprawdę jest całkiem fajnym modelem, mogliśmy go widzieć na tym moim Geonosis, gdzie tam sobie powiedzmy z tymi Geonozjanami żył. Więc naprawdę fajny model i tak jak powiedziałem, no kupiłem tylko wyłącznie tę figurkę dlatego, dla tej figurki tego kota i jest naprawdę ona całkiem przyjemna. Generalnie w tej figurce powinien być jeszcze, o, taki kłębek, powiedzmy jakiejś tam nitki, jakiegoś, jakaś włóczka może. Całkiem też fajny element, na pewno się do czegoś przyda. I też nie ukrywam, że kupiłem sobie jedną figurkę z D and D w Rossmannie, mi się akurat trafiła. To jest już moja druga wersja, ale co do tej figurki mam fajne, powiedzmy, pomysły. Nie dość, że ona ma, wiecie, po dwie główki w zestawie, no to ten torsik oraz nóżki przydadzą mi się do jednej fajnej postaci ze Star Warsów, do, dokładnie z Legend, ale to Wam może kiedy indziej po prostu wspomnę, bo na razie jeszcze tej figurki nie stworzyłem, no ale tak jak wspomniałem, no cały ten torsik oraz nóżki mi się przydadzą, a generalnie sam ten w ogóle design tej, tego torsika i tych nóżek jest całkiem, powiedzmy, też uniwersalny, bo do jakichś różnych Star Warsów też by się na pewno przydał. Mam tu fajne takie zdobienia, jakieś tam diamenciki, główki pomarańczowe w, w <laughs> wersjach dwóch, czyli mamy męską i damską, też się do czegoś przydadzą. I generalnie, jak pamiętacie, na przykład odnośnie tych moich zapowiedzi tego, tych minifigurek, no to tam omawiałem tę właśnie taką piratkę. I tam wspominałem, że fajnie, że w przypadku tej piratki otrzymujemy, powiedzmy, pelerynkę. I tak naprawdę w kwestii właśnie tej figurki piratki to zależało mi tylko i wyłącznie, przede wszystkim, może powiedzmy sobie szczerze, przede wszystkim zależało mi na tej pelerynce, bo to jest, no powiedzmy, kolejna kama do figurek, tak? No, ja ubolewam, że tych niestety kam nie, nie są one robione do figurek klonów ze Star Warsów, bo te nadruki na nóżkach, no to pewnie wiecie, że to jest po prostu X D, szkoda, że nie ma tych um, kam.
Ale no, czy taką kamę można użyć do jakiejś figurki, na przykład Shock Troopera? Wydaje mi się, że tak, tylko problem w tym jest, że ona jest taka poszarpana, wiecie, więc w przypadku na przykład figurek klonów, no to nie do końca może to fajnie wyglądać, no bo mamy te takie poszarpania, więc no chyba, że robimy jakieś takie, wiecie, jakiegoś kozaka klona, który już wiele przeszedł w swoim życiu, no i ma taki, powiedzmy, troszeczkę zniszczony pancerz, więc no taka kama na pewno mogłaby się do takiej figurki przydać. W przypadku takiej właśnie kamy, no to użyłem jej do takiego rycerza. Jak widzicie, mamy tutaj takiego zwykłego rycerza w takie srebrne elementy zbroi, jakiś tam hełm z tych takich pierwszych, to się chyba nazywało Knights of Kingdom, tak mi się wydaje, tam też były takie wielkie wersje tych figurek jako Bionicle. A mam takie dwie figurki z takim hełmem i myślę, że taka właśnie pelerynka w postaci właśnie tej takiej kamy na spodniach całkiem spoko do tej postaci wygląda, więc taki powiedzmy jakiś rycerz czerwony z taką właśnie czerwoną szatą naprawdę fajnie się prezentuje, więc takie kamy po prostu kupić sobie w przypadku właśnie tych piratek, bo są naprawdę fajnym elementem. Generalnie jeżeli chodzi o piratkę, no to mamy fajne nadruki na tych nóżkach, mamy jakiś woreczek, jakieś takie złote elementy. Mamy taki nadruk jakiegoś torsika, gdzie mamy jakieś powiedzmy złote elementy, jakiś tam kompas, jakiś, nie wiem, może zegarek czy coś tutaj jest, jakiś naszyjnik z czaszką piratów. Z tyłu też mamy jakiś taki fajny powiedzmy nadruk. Jest to na pewno uniwersalny torsik do jakichś tematów castle, czy może nawet pirackich, jakby ktoś chciał jakieś takie fajne makiety z piratów budować, no to te figurki są całkiem spoko. Generalnie jeżeli chodzi o rączki, to trochę ubolewam, że są mm, na niej nadruki, wiecie. <laughs> No, generalnie nadruki nie są złe, no mamy tu jakieś takie powiedzmy bransoletki, mamy jakieś powiedzmy żółte kropki, które pewnie mają imitować jakieś tam zdobienia tej koszuli, albo na przykład takie dziury na koszuli, mamy taką złotą bransoletkę, więc no generalnie nadruki są fajne, ale ja bym wolał, gdyby ich nie było, bo jest to takie fajne połączenie tej takiej białego z żółtym, czyli mamy po prostu rączkę na pół i gdyby nie było tych nadruków na niej, że była po prostu, no, no szczerze, że była po prostu biała i żółta bez żadnych powiedzmy wcięć czy jakichś tam nadruków, no to ona by mi się przydała do figurek klonów. No fajnie, niestety tak nie wyszło, nie wiem do czego te rączki wykorzystam. Główkę też raczej nie wykorzystam, no bo ja w swoich figurkach nie stosuję tych żółtych główek, ale włosy są całkiem spoko, też do jakichś Star Warsów pewnie by się przydały, bo mam takie powiedzmy czarne, gęste włosy w jakąś chustę, więc na jakieś powiedzmy postacie do Star Warsów na pewno coś takiego się przyda. Być może do jakichś moich figurek z Gry o Tron też, no to się okaże z czasem. Generalnie w tym zestawie też fajne w zestawie, <laughs> w tej figurce. Fajne były te papugi, o których Wam wspominałem odnośnie właśnie tych takich pierwszych zapo- zapowiedzi tego, tej serii figurek. No jak widzicie, mamy przepiękny model tej właśnie papugi i generalnie muszę Wam powiedzieć, że te ostatnie serie, no bo to D and D, gdzie mieliśmy właśnie takiego o czarnego, ładnego smoczka, tam też był taki szczur, jakiś chyba był też piesek. Tutaj mamy tego wilka, mamy kota, mamy taką papugę, więc muszę Wam powiedzieć, że te mm, serie minifigurek coraz lepiej idą w przypadku tych zwierząt, no bo tak naprawdę kupując sobie właśnie te figurki mamy jakieś tam zawsze zwierzątko ciekawe, jakiś ciekawszy, ładniejszy model, ale tak naprawdę w przypadku właśnie tej serii dwudziestej siódmej fi-, minifigurek, to wydaje mi się, że jest ona chyba najlepsza, no bo mamy tą taką fajną papugę, mamy te świetne modele wilków, no i mamy też tego kotka, więc całkiem przyjemnie ta seria stoi pod względem tych zwierząt, więc wypadałoby powiedzmy sobie kupić trochę tych figurek, żeby mieć powiedzmy nieco więcej takich zwierząt do jakichś właśnie naszych makiet. No i jak widzicie, powiedzmy otworzyłem cztery takie figurki tych mm, wolfpacków. Jedna niestety już jest bez nóżek, bo poszła do tego, do tej fajnej figurki Geralta. I tak naprawdę, jak widzicie, mam tu tą figurkę. Czuć po wadze, że to jest ten wilk na pewno, no bo to była chyba najcięższa saszetka, tak mi się wydaje. No bo ten wilk, no dość sporo powiedzmy waży, tak? Czuć tą taką wagę tego właśnie wilczka. Więc no mam tutaj jeszcze powiedzmy trzy, sześć, siedem figurek nieotwartych i tak naprawdę no nie wiem, czy, je, czy jest sens je otwierać, no bo wiecie, tu się nic nie zmieni w tych figurkach. Tak naprawdę po każdej czuję, że jest raczej ta figurka, no i też skaner raczej mnie nie okłamał, jak widzimy po tych czterech figurkach. No cóż, na pewno wydaje mi się, że właśnie ta figurka była wielkim must have'em dla wszystkich tych fanów Castle, no bo dzięki temu możemy sobie naprawdę fajne figurki robić, a zwłaszcza, że cena tych dwunastu złotych, tych, tych powiedzmy Biedronkach czy Lidlach, no to naprawdę jest dość spore przebicie, no bo za praktycznie dwie figurki moglibyśmy kupić jedną, tak, powiedzmy za tą oficjalną cenę, bo wydaje mi się, że one chyba kosztowały dwadzieścia jeden złotych albo dwadzieścia dwa, coś takiego, więc no powiedzmy, że te dwie figurki w takim właśnie Lidlu czy Biedronce, no to mamy taką jedną cenę katalogowej tej figurki. Więc znam też osoby, które już nakupowały sporo tych właśnie figurek pod jakieś tam armie, no mi one nie są, tak jak wspomniałem, potrzebne niestety. W jakichś takich tematach stricte Castle nie siedzę, bardziej to fantasy z gry o Tron, więc takie właśnie torsiki z tym wilkiem raczej mi się nie przydadzą. Więc no tak jak wspomniałem, no raczej nie ma sensu na razie otwierać tej reszty po prostu tych figurek. No jak widzicie, pokazałem, co, pokazałem Wam, co praktycznie sobie kupiłem w tych figurkach. Czy coś fajniejszego jeszcze było w tej serii minifigurek? No tak naprawdę raczej nie. No ta świnka morska mnie nie interesowała, tu mnie interesował oczywiście ten wilk. Tu mam jakiegoś takiego astronautę albo nawet nie wiem kogo, on też mnie nie interesował. Ta pani z teleskopem też mnie nie interesowała, aczkolwiek podoba mi się to, że ona ma taką rączkę wkładaną i o ile kojarzę, to w tym, do tej figurki były dwie takie rączki, więc całkiem, całkiem spoko. Też dość ciekawe, powiedzmy, że właśnie mam taką figurkę, która ma, wiecie, rękę na pół przeciętą i ma jakąś tam protezę, więc całkiem, całkiem spoko. Mamy też oczywiście jakąś taką panią z jakimiś takimi pluszakami i te pluszaki widziałem, że Klocki z zapałem fajnie wykorzystał w sklepie zoologicznym, w tym jego Lego mieście, gdzie wam polecam obejrzeć te, te jego serię właśnie budowy Lego Miasta, gdzie tam dodał odcinek odnośnie sklepu zoologicznego i tam na półce stały te takie dwie maskotki, więc całkiem, całkiem spoko właśnie użycie tak, takich właśnie pluszaków, jako wiecie, po prostu maskotki dla kupienia dla zwierząt, żeby tam się bawiły.
Tutaj mam jakąś taką postać dinozaura, jakąś tam skaterkę, tego potwora, który ma dość fajny nadruk tej książki. No i tak naprawdę na dole są już te same figurki, które też mnie zbytnio nie interesowały, czyli ten Kupidyn oraz ten, powiedzmy, steampunkowy jakiś wynalazca ktoś. Generalnie ona jest dość fajną figurką, ale raczej mi się do niczego nie przydała, więc sobie ją darowałem. Ale na pewno wielu z Was lubi te takie steampunkowe, powiedzmy, serie, więc taka figurka na pewno Wam się do czegoś przyda. No jest oczywiście ten kotek, no i ta piratka. Więc całkiem fajna to była seria. Ja teraz liczę, że niedługo pojawią się jakieś kolejne przecieki w najnowszej, powiedzmy, jakiejś tam serii. I szczerze mówiąc, ostatnie te właśnie serie, czyli ta dwudziesta siódma oraz te figurki z D and D, no to były naprawdę udane serie tych minifigurek. O wiele lepsze niż poprzednie, powiedzmy, wersje tych, przynajmniej ostatnie, tak, tych wersji tych minifigurek. No i cóż, ode mnie to byłoby chyba tyle w takim materiale pogadankowym, no, pogadankowym na temat tej właśnie serii minifigurek. Jeszcze raz zachęcam Was, żebyście dali mi znać odnośnie właśnie malowania tych figurek. Jeżeli malujecie figurki, no to dajcie znać, czy jest jakiś fajny sposób, żeby sobie właśnie taką figurkę szarą przemalować na takiego, powiedzmy, białego kotka, no bo taki Ghost z Gry o Tron by mi się przydał. No, ja na razie sobie właśnie, jak wspomniałem, tych figurek nie będę otwierać. Połowę, powiedzmy sobie, odłożyłem w tajne miejsce, żeby sobie sprzedać, bo generalnie udało mi się kupić tych figurek w Lidlu, tych y, Wolfpacków, dwadzieścia sztuk. <laughs> Więc całkiem, całkiem sporo. No ale no cóż, obiecałem, że nie będę Januszem biznesu, ale może za kilka lat te figurki, powiedzmy, troszeczkę podrożeją, więc wtedy sobie je spokojnie sprzedam i zainwestuję te pieniądze w jakieś inne, powiedzmy, klocki, żeby się to wszystko, powiedzmy, mieliło, tak? Jakby to powiedział George Lucas, to jest jak poezja, rymuje się. No i ode mnie to tyle w tym, takie, w tym takim właśnie filmie odnośnie tych figurek. Mam nadzieję, że trochę Wam się przy tych rzeczy z tego przyda, na przykład właśnie takie pelerynki do takich rycerzy, bo to dość fajnie wygląda, więc możecie na swoich makietach sobie tego stosować. No i cóż, tyle ode mnie w tym filmie. Widzimy się w czymś innym, w jakimś kolejnym filmie, w jakimś może kolejnym mocku. Jeżeli ktoś jeszcze nie oglądał, to zachęcam Was do obejrzenia playlisty odnośnie budowy mojej makiety ze Star Wars The Old Republic, gdzie zbudowałem bitwę właśnie o Alderaan z tego zwiastunu pod tytułem Hope. Także zachęcam Was do obejrzenia, bo dość fajnie ten mocek wyszedł, a wydaje mi się, że niedługo będzie już na moim kanale budowany Endor. Także zachęcam do zostawienia subskrypcji z guziczkiem, czy też z dzwoneczkiem. I też generalnie dziękuję ostatnim subskrybentom, bo tak jak wspominałem, o, dość sporo osób tych moich filmów, powiedzmy osoby, które oglądają moje filmy, ich nie subskrybują, więc dziękuję tym, powiedzmy, ostatnim subskrybentom, którzy zdecydowali się jednak zostawić tą subskrypcję i mnie jakoś tam, powiedzmy, wspierać w rozwijaniu tego kanału. Także jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, do zostawienia łapki w górę, komentarza odnośnie tych figurek, czy zebraliście wszystkie, czy jakieś konkretne, czy macie jakąś potężną armię tych wolfpacków, czy też staniecie się <laughs> Januszami biznesu, będziecie je kiedyś sprzedawać. No i cóż, ode mnie to tyle, ostatni raz się żegnam i widzimy się w kolejnym filmie na moim kanale.